W Pogoni Szczecin wojna! Alex Haditaghi wytoczył ciężkie działa przeciw, jak to określił, skorumpowanym pasożytom, złodziejom i nieudacznikom. A oto całość szokującego oświadczenia irańskiego właściciela ekipy portowców. Nasi prawnicy natychmiast wydali zakaz dla agenta piłkarskiego Przemka Pantaka, zabraniając mu wstępu na mecze Pogoni Szczecin, na obiekty, boiska, tereny akademii lub jakiekolwiek wydarzenia klubowe. Ponadto nasz zespół prawny otrzymał formalne polecenie wszczęcia serii poważnych działań prawnych przeciwko Przemkowi Pantakowi, jego firmie i kilku innym osobom, które naszym zdaniem były zamieszane w podejrzane działania i transakcje, które były i nadal są sprzeczne z interesami Pogoni Szczecin. Zamierzamy publicznie ujawnić nazwiska tych osób w miarę postępu procesu prawnego. W ramach tego dogłębnego i trwającego dochodzenia kilku członków akademii i organizacji zostało zwolnionych lub poproszonych o rezygnację. Dalsze usunięcia będą kontynuowane w razie potrzeby. To sprzątanie rozpoczęło się kilka tygodni temu, przed finałem Pucharu Polski, ale z szacunku dla naszych zawodników i kibiców postanowiliśmy poczekać do zakończenia finału, aby to upublicznić. Powiedzmy to jasno, ten klub nie będzie tolerował korupcji, pasożytów ani nikogo, kto kradnie, kłamie i nie jest uczciwy. Te dni już skończyły się. Kiedy przejąłem Pogoń Szczecin, obiecałem kibicom oczyścić klub z korupcji i pasożytów, oczyścić klub i spłacić jego ogromne długi, ochronić go przed ludźmi, którzy wykorzystywali go zbyt długo. Dwa tygodnie temu powiadomiłem Jarka Mroczka, że ze skutkiem natychmiastowym nie będzie już reprezentował klubu na walnych zgromadzeniach akcjonariuszy Ekstraklasy, w Radzie Nadzorczej Ekstraklasy, ani w żadnym stowarzyszeniu piłkarskim lub biznesowym dotyczącym Pogoni Szczecin. Poinformowałem go również, że nie będzie w przyszłości zasiadał w Radzie Nadzorczej klubu. Te działania prawne przeciwko Przemkowi Pantakowi i kilku innym osobom to dopiero początek. Każdy, kto stanie na drodze do zbudowania uczciwej, silnej Pogoni Szczecin lub kto źle traktował lub wykorzystywał klub, zostanie usunięty. Żadnych wyjątków, żadnych drugich szans. Nie pozwolimy, aby ten klub kiedykolwiek stał się tym, czym był wcześniej. Klubem tonącym w siedemdziesięciu milionach złotych długu, kontrolowanym lub zarządzanym przez skorumpowane osoby pozbawione moralności. Czytamy w długim oświadczeniu.